Witam wszystkich bardzo serdecznie na sklepiku Fortnite, tym razem w nowym miesiącu was witam w lutym e, i zobaczymy, jaki jest pierwszy sklepik w tym e, miesiącu. E, dzisiaj dalej mamy, moi drodzy, Marvela i mamy, moi drodzy, nową motkę Me and You za pięćset fałdolców. Strój Astra, moi drodzy, za tysiąc pięćset fałdolców z plecaczkiem Gorejąca Gwiazda. Daj czadu za osiemset emoteczka, siewca za osiemset, złota motyka za osiemset. Zestaw kiełbasa, e, nie wiem, chyba tam za tysiąc pięćset jest. Jeżeli oczywiście go nie macie. cztery penta smuga, e, hot dog plecak z kilkoma tutaj stylami i kiełbasa bojowa kill off. E, złowrogi plan za pięćset. Dalej mamy te skinki nowe, które wyszły dwa dni temu do sklepu. Zestaw łodzik imprezowy za tysiąc siedemset fałdolców, festiwalowa fedra, paszcza, zębosolka i malowanko zębate. E, mamy dalej Wielkiego Kurczaka z całym, z całym swoim zestawem. Dalej w sklepie jest Buga, L A, mm, Lachlan, Cyper P K, Chica i Deck Gref dalej jest w sklepie. Ścieżki jamowe dalej są, The Weeknd dalej jest w sklepie ogólnie. E, dajcie swoją opinię w komentarzu tego sklepu. Ja wam życzę miłego dnia czy wieczoru. Trzymajcie się. Moja opinia sklepu, w sensie ocena sklepu e, od zera do dziesięciu to jest takie mocne e, cztery i pół. Dajcie swoją opinię, trzymajcie się i elo!